Zostaliśmy powiadomieni dzisiaj o zdarzeniu drogowym, które miało miejsce na drodze pomiędzy Miejską Górką a Sobiałkowej na drodze powiatowej. Kierowca samochodu marki Peugeot, sześćdziesięciodwulatek, w czasie manewru wyprzedzania na łuku drogi i też na liniach podwójnych ciągłych spowodował to zdarzenie. Wyprzedzał na łuku drogi kierującą również Peugeotem, która wykonywała manewr skrętu w lewo. Z przeciwnego kierunku poruszał się również samochód ciężarowy, była to Scania. W czasie manewru tego wyprzedzania doszło do zderzenia obu pojazdów, zarówno jeśli chodzi o Peugeota, jak i e, tira. Niestety tutaj kierowca Peugeota dwieście sześć zginął na miejscu. Kierująca drugim Peugeotem jest to mieszkanka gminy Miejska Górka. Na chwilę obecną czuje się dobrze, oczywiście zapewne ma uraz psychiczny, natomiast jeżeli chodzi o stan fizyczny, jest wszystko ok. Teraz wykonywane są oględziny wszystkich pojazdów, które brały udział. Oczywiście zabezpieczamy tutaj drogę, jak i również są zorganizowane objazdy, ponieważ ten odcinek drogi jest zamknięty.